Ostatni odcinek filmu Dług publiczny, realia. Realia właśnie. I zakończyliśmy na tabelce dług publiczny w Europie w relacji do P K B w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jak widzimy, wiele krajów, wiele krajów europejskich ma dług publiczny na poziomie przekraczającym sześćdziesiąt procent. Ma dług publiczny na poziomie dużo wyższym, wyższym lub dużo wyższym niż Polska. Na przykład Niemcy miały na poziomie sześćdziesiąt dwa i pół procent, z tego co ostatnio czytałam, to nawet na poziomie sześćdziesięciu sześciu procent w chwili obecnej. I teraz tak się zastanawiam, czy nasze progi z ustawy o finansach publicznych, jak i z konstytucji, czy te nasze progi ostrożnościowe, czy to nie jest tak, że one po prostu były ustalone dwadzieścia osiem lat temu, tak, prawie trzydzieści lat temu, a w innej rzeczywistości gospodarczej, której jeszcze Polacy, krótko mówiąc, nie znali, prawda? Bo to był dziewięćdziesiąty siódmy rok, to był taki czas, gdzie właściwie to były mm, pierwsze kroki, no może już nie, nie takie zupełnie pierwsze, ale, ale drugie po pierwszych krokach transformacji gospodarczej. Od trzech lat dopiero wówczas istniała giełda papierów wartościowych. Od osiemdziesiątego dziewiątego roku, czyli od dziewięciu lat dopiero funkcjonował system bankowy w formie charakterystycznej dla gospodarki rynkowej, czyli były to pierwsze kroki. Jeżeli chodzi o kurs walutowy, kurs walutowy został uwolniony właśnie w chyba dziewięćdziesiątym roku, więc było to siedem lat tego kursu, kursu walutowego dopiero upłynnionego. Krótko mówiąc, nasi ekonomiści, nasi specjaliści dopiero uczyli się, jak zarządzać gospodarką rynkową, prawda? Więc może jest to rzeczywiście pora, żeby po prostu te wszystkie progi ostrożnościowe zacząć weryfikować, zwłaszcza że rzeczywiście jest tutaj inna sytuacja innych krajów europejskich. Ja się troszeczkę też zastanawiam z drugiej strony, jak wygląda sprawa własności, skąd bierze się ten duży dług publiczny w tych, w tych krajach. Czy to nie jest tak, że na przykład pod jakąś własność ziemi, czy pod jakąś własność nieruchomości nie, nie są te długi udzielane. Nie bezpośrednio, tylko na przykład poprzez system bankowy. Ale okej, to takie moje wolne myśli. Natomiast wróćmy na kanwę realiów. Strategia zarządzania długiem sektora finansów publicznych na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Ja sobie tutaj wybrałam cele i zadania, takie, które uważam, że z punktu widzenia realizacji tematu dług publiczny realia są najistotniejsze.
Taka ta strategia jest publikowana co cztery lata przez Ministerstwo Finansów, można tam sobie wejść, zajrzeć. Dokument według mnie nie jest taki prosty do czytania, nie jest łatwy, nie jest przyjazny. No ale tak niestety w finansach bywa i w prawie, że te dokumenty do czytania nie są wcale takie super przyjazne. I zobaczmy, co nas czeka. Umiarkowany wzrost P K B, przynajmniej tak, taki jest plan, umiarkowany wzrost P K B w, w dwa tysiące dwudziestym piątym z trzech, z trzech mil-, bilionów sześciuset czterdziestu jeden i dwóch miliarda złotych z dwa tysiące dwudziestego czwartego do blisko cztery biliony i w dwa tysiące dwudziestym ósmym ma, ma nasz P K B już wynieść cztery i siedem biliona złotych. Taki jest plan. Czyli jest to umiarkowany wzrost P K B. No to jest dobrze, że jest umiarkowany wzrost planowany, dlatego że też, no, niestety wzrostowi P K B to mogą towarzyszyć nasilone zjawiska inflacyjne. Także to jest dobrze. To, co jest planowane dalej, to jest przekroczenie przez dług europejski dług publiczny, czyli dług sektora finansów publicznych sześćdziesiąt procent P K B już w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, a w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym ma on wynieść sześćdziesiąt jeden i dwa procent P K B, czyli planowane jest dalsze zadłużenie. Wzrost ma nastąpić również, jeżeli chodzi o państwowy dług publiczny, do czterdziestu ośmiu i trzech procent P K B w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Ma być pogłębiona różnica pomiędzy długiem, państwowy dług publiczny, a długiem będącym jak dotąd poza dyscypliną budżetową do sumy sześciuset sześciu przecinek jeden miliarda złotych, czyli właściwie wzrost o pięćdziesiąt procent w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. I tutaj jeszcze ma być utrzymany poziom długu w walutach obcych na poziomie dwadzieścia pięć procent długu P K B. Utrzymanie długu w walutach obcych na poziomie dwadzieścia pięć procent długu Skarbu Państwa. Przepraszam. Czyli dalej będziemy utrzymywać dług w walutach obcych na tym poziomie dwadzieścia pięć procent, choć jak wspominałam w poprzednim filmie, jest to działanie mało charakterystyczne dla innych krajów europejskich. Mało krajów europejskich utrzymuje sobie dług na poziomie dwudziestu pięciu procent.
Myślę, że to ma związek z zarządzaniem portfelem długu publicznego, ponieważ takie dwadzieścia pięć procent w walutach obcych sądzę, że pozwala bardziej elastycznie reagować na pojawiające się sytuacje ewentualne zmieniające wartość, zmieniające wielkość długu. Dług w walutach obcych w związku z tym wyniesie w dwa tysiące dwudziestym piątym czterysta siedemdziesiąt sześć miliardów i w dwa tysiące dwudziestym ósmym pięćset osiemdziesiąt jeden miliardów, czyli ten dług w walutach obcych będzie mniej więcej na tym samym poziomie co dług pozabudżetowy. Przez pięć lat średnia zapadalność długu Skarbu Państwa ma być na poziomie cztery i pół roku. cztery i pół roku. A tutaj, jeżeli chodzi o zapadalność, o instrumenty finansowe, ja tutaj nie, nie wchodzę w tą tematykę, dlatego że to jest zupełnie odrębny, zupełnie odrębny temat, wymaga wyjaśnienia, jak funkcjonuje obligacja, jak, co, co to znaczy średnia zapadalność, co to znaczy zapadalność, co to jest duration i tak dalej, i tak dalej. Także w podsumowaniu dalszy wzrost zadłużenia, dalszy wzrost relacji zadłużenia do P K B i dalszy wzrost długu pozabudżetowego nas czeka. I myślę, że w tym odcinku to już wszystko, bo nic się więcej nie zmieści. Dziękuję za uwagę. Jeżeli chodzi o dług publiczny, realia, to myślę, że zrealizowałam temat w takim stopniu, na jaki pozwala taka krótka forma. Mam nadzieję, że przekazałam w miarę czytelnie informacje, biorąc pod uwagę zarówno dług publiczny, teorię, film Dług publiczny, teoria, jak i dług, dług publiczny, realia. A teraz będę przekazywać na bieżąco informacje takie, które mnie dostatecznie zainteresują lub dostatecznie wzbudzą moje oburzenie. Na przykład wypowiedź czyjaś, jak wzbudzi moje oburzenie, będzie skrajnie nie zgadzać się z moją wiedzą w jakiejś tematyce, no to wówczas będę publikowała film. Dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że fajnie się oglądało. Do usłyszenia.